Rekrutuj zawodowo. Jak skutecznie przeprowadzić rozmowę rekrutacyjną z kandydatem? To pozycja obowiązkowa dla każdego rekrutera i osoby interesującej się rekrutacją. Dlaczego warto przeczytać tę książkę? Najlepszą reklamą są opinie moich czytelników. Dużo praktycznych przykładów, wskazówki z życia wzięte, których nie uczą na studiach. Ćwiczenia do wykonania, dodatkowe materiały do pobrania, przejście przez cały proces rozmowy rekrutacyjnej z kandydatem krok po kroku. Napisałam tę książkę bardzo przystępnym językiem, jak gdybym siedziała obok Ciebie, jak Twój osobisty mentor. Sama ukończyłam psychologię, ale wiem, że ten żargon nie zawsze musi być zrozumiały dla wszystkich, dlatego mówię po ludzku o każdym etapie i aspekcie rekrutacji. Zadbałam też o najdrobniejsze szczegóły, abyś otrzymując książkę poczuła, poczuł się wyjątkowo, bo chcę podkreślić, że Twoja rola w firmie jest naprawdę bardzo ważna. Jako rekruterzy jesteśmy jak handlowcy dla klientów. Jesteśmy pierwszym punktem styku z firmą, jako z pracodawcą i w dużej mierze to od nas zależy, jakie osoby pracują w organizacji. A więc przyjemna w dotyku okładka soft touch, miejsce na notatki, zakładka motywacyjna i przepiękne opakowanie, w którym otrzymasz książkę. Twój egzemplarz może być już w drodze do Ciebie. Zamów Rekrutuj Zawodowo już teraz.